Mamy przed sobą truskawkę tunelową, również i truskawkę ozdobną w gospodarstwie u pani Lucyny u pana Grzegorza. Jest to granica województwa świętokrzyskiego i podkarpackiego, praktycznie. Sadzony odmiana hademar, sadzona z mini Treja i Streja. I teraz popatrzcie, co tu się dzieje. To jest pierwszy flesz, oczywiście. Więc wszystko wygląda pięknie, ale chcę powiedzieć, że tu już oczywiście jest przezbierane. Natomiast e, tu zawsze był problem z wciornastkiem. I w tym roku on też jest. Natomiast e, skala tego e, jest jak na te pory roku sporo mniejsza. Fajne owoce. Ta e, roślina nie ma za dużo liści, bo ma ich akurat tyle ile trzeba. Plantator w tym roku stanął na wysokości zadania i wytępił praktycznie, wytępił praktycznie przędziorka. Też był tu problem, zwykle, ale przejdźmy jeszcze do drugiego tunelu. Bo tak przy ładnych owocach to się inaczej rozmawia. Pokażę jeszcze później posadzoną odmianę, również w doniczki, e, jaka będzie różnica w owocowaniu. E, Hadomar z treja e, wyszedł ładnie. Natomiast to jest później posadzone murano. I spodziewam się, że tutaj będzie masa bardzo ładnych, dużych owoców, bo zobaczcie, jakie te. Kwiaty są piękne. Najważniejsza w tej chwili sprawa to jest utrzymanie w czystości i w higienie tych upraw, czyli zrobienie wszystkiego, żeby pozbyć się chorób i szkodników. A roślina odwdzięczy nam się takimi fajnymi owocami, które w tej chwili mają bardzo dobrą cenę i sprzedają się wszędzie, gdzie można. Choroby praktycznie nie występują. Ochrona jest tutaj prowadzona bardzo dobrze, jeżeli o choroby chodzi, no a ze szkodnikami niestety jest jak jest. Wszystkim życzę takich roślin i takiego wyglądu plantacji.